Darmowa energia natury otacza nas od zawsze. Najpierw ujarzmiliśmy dla swoich celów wiatr i wodę. Później dołączyła do nich energia słoneczna, czyli promieniowanie emitowane przez najbliższą nam gwiazdę, która niczym niegasnący płomień zasila życie na Ziemi. Jednak dopiero od niedawna potrafimy czerpać energię w taki sposób, by przemieniać ją w elektryczność. Skutek tego jest taki, że opłacalność instalacji fotowoltaicznej oznacza nie tylko konkretne pieniądze, to przede wszystkim nowy, niespotykany wcześniej poziom energetycznej niezależności.
Energii. Ekonomia, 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 jeszcze raz ekologia. Tak naprawdę te odnawialne źródła energii pozwalają nam obniżać koszty funkcjonowania wielu obiektów. Zamontowanie paneli fotowoltaicznych umożliwiało nam obniżenie kosztów funkcjonowania szkół, przedszkola, oczyszczalni ścieków. Dodatkowo, dodatkowo, a przede wszystkim również zmniejszamy emisję zanieczyszczeń do powietrza, dlatego że w wielu miejscach przy okazji odnawialnych źródeł energii pod nazwą panele fotowoltaicznych montujemy również pompy ciepła.
Najważniejszą korzyścią wynikającą z inwestycji w systemy fotowoltaiczne jest realne zabezpieczenie społeczeństwa przed brakiem dostaw energii elektrycznej. Instalacja fotowoltaiczna zapewnia stałe dostawy prądu, który jest generowany bezpośrednio na miejscu, niezależnie od problemów występujących w zewnętrznej sieci energetycznej. Dzięki temu stajemy się mniej podatni na przerwy w dostawach prądu, które mogą wynikać z awarii, ekstremalnych warunków pogodowych czy problemów technicznych po stronie dostawcy. Drugi aspekt niezależności energetycznej związany jest z możliwością magazynowania nadmiaru energii. Dzięki temu możemy korzystać z własnych zasobów energetycznych, nawet gdy warunki atmosferyczne nie sprzyjają produkcji energii słonecznej, co zwiększa stabilność energetyczną. Połączenie paneli fotowoltaicznych z pompą ciepła i magazynem energii to kompleksowe rozwiązanie, które przynosi dodatkowe korzyści. Własna elektrownia fotowoltaiczna oferuje jeszcze jeden kluczowy rodzaj niezależności. Wolność od warunków ekonomicznych. To nie tylko uniezależnienie się od niepewności związanej z wahaniami cen energii na rynku, ale także możliwość uniknięcia ograniczeń, takich jak limity zużycia energii, zmienne taryfy, czy też dodatkowe opłaty.
Kwestia wyboru, myślę, takiego źródła energii jest mocno uzależniony od zarówno miejscowości, formy tej miejscowości, no i klimatu, jaki mamy. Tutaj u nas myślę, że najbardziej popularne są no, panele słoneczne. Fajnie, jak są połączone z pompą ciepła, bo to jest taka wtedy fajna instalacja, która prawie w całości eliminuje jakby dodatkowe źródła, które muszą nam wspomóc tą, tą instalację, żeby działała prawidłowo.
Inwestycje w fotowoltaikę stają się coraz bardziej popularnym rozwiązaniem dla samorządów gminnych dążących do osiągnięcia energetycznej niezależności. Dla gmin, które zarządzają wieloma budynkami użyteczności publicznej, oświetleniem ulicznym oraz infrastrukturą komunalną, rosnące koszty energii mogą stanowić poważne obciążenie budżetowe. Fotowoltaika oferuje sposób na zminimalizowanie tych kosztów poprzez generowanie własnej, odnawialnej energii elektrycznej.
Od kilku lat staramy się już właśnie wejść w te odnawialne źródła energii. Niedawno, w tym roku została uruchomiona jedna z większych farm fotowoltaicznych, szesnaście megawatów przy trasie czeskiej. Druga farma też została uruchomiona, to jest w granicach około sześciu megawatów. Trzecia się tworzy, chyba też w granicach około pięciu megawatów. Są złożone wnioski, my sami jako Jelenia Góra będziemy chcieli postawić taką farmę w So-, w Sobieszowie około dwudziestu megawatów. Ja zdaję sobie sprawę, że to jest troszeczkę z-, zabałaganienie w, w krajobrazie. Też mi się to nie podoba, ale niestety na, taki, na takie źródła wytwarzania energii odnawialnych jesteśmy dzisiaj sku-, skazani.
Inwestycja w instalację fotowoltaiczną to poważne przedsięwzięcie, które wymaga dokładnego przemyślenia i starannego planowania. Decyzja o zainwestowaniu w fotowoltaikę powinna być poprzedzona dogłębną analizą, ponieważ takie rozwiązanie, choć przynosi liczne korzyści, wiąże się także z pewnymi wyzwaniami.
Decyzja nie była wcale taka prosta, bo po zmianie przepisów, czyli przejście z, z tego systemu net metering na net billing, sama, sama, sama instalacja paneli już trzeba się nad tym głęboko zastanowić, tak?
Mhm.
Bo w poprzednim systemie wszystko to, co wyprodukowaliśmy, to później mogliśmy osiemdziesiąt procent tego w momencie, w którym chcieliśmy sobie z sieci wyciągnąć. Czyli na przykład tak jak tutaj w górach, no to byłby to idealny, idealny system, dlatego że w zimę, w zimę bym odbierał to, co w lato wyprodukowałem, a wiadomo, że największym kosztem jest ogrzewanie budynku, tak? Mam pompę ciepła, także byłoby to dla mnie naj, naj, najbardziej optymalne rozwiązanie. Natomiast w nowym systemie niestety nie ma tej opcji, czyli albo panele, to co wyprodukują panele, zużyję na bieżąco. No i drugą opcją jest zainstalowanie akumulatorów, które będą gromadziły tą energię i będę mógł wykorzystywać ją jedynie wieczorem albo następnego dnia, tak? I dlatego trzeba było się nad tym to sobie przekalkulować, natomiast udało mi się dostać też dotację do, do, do instalacji. No i teraz w zasadzie już nie mam się nad czym zastanawiać, bo będę instalował właśnie tutaj z tamtej strony, będę na gruncie instalował panele i do tego magazyn energii tam piętnastokilowatowy, także to, co, ten nadmiar energii w trakcie dnia, który, który będę miał, będę sobie magazynował i wykorzystywał go wieczorem, ewentualnie w pochmurny dzień.
Fotowoltaika jest przyszłością. Trudno się z tym nie zgodzić. Jest to w końcu niezależność energetyczna, która daje mnóstwo możliwości i swobody jej użytkownikom. Produkcja własnego prądu, który pochodzi z pewnego źródła, to ogromna oszczędność. Dzięki możliwości przetworzenia promieni słonecznych w prąd elektryczny możemy wpłynąć na zmniejszenie rachunków za prąd, przy jednoczesnym korzystaniu z typowych urządzeń.
Najbardziej jest to kwestia, którą trzeba rozważać, bo po pierwsze zmusza nas do tego prawo, w związku z tym, że musimy ograniczać tą emisję, musimy, musimy tutaj wprowadzać te działania prośrodowiskowe, natomiast no ja nie ukrywam, z roli skarbnika miasta, no ja dbam o budżet, więc dla nas niezwykle istotne są wszelkie, wszelkie możliwe oszczędności, a właśnie te oszczędności to jest fotowoltaika, także idźmy w to.